Cześć, witajcie, mam kolejnego Ariona. Zobaczcie, sześćset pięćdziesiąt na miękkiej osi. Kolejna na skrzyni Hexa Shift, a więc A B C D, sześć półbiegów, tutaj sobie zmieniamy pod obciążeniem. Radyjko, klimatyzacja, wyjścia zwykłe, napęd, blokada, ośka, prędkości wałka, wszystkie, podnośnik, jazda, tempomat, wałek, ręczny gaz. Traktor dwa tysiące piętnasty rok, całkiem ładny, przyzwoity, nic mu tutaj nie dolega, jest przejrzany, jeździ bez problemu, wszystkie półbiegi działają, śmiga, rewers też elegancko. Kurde, trochę się nam tu rozpadało teraz, aż strach wychodzić na dwór. Dobra, tutaj podjadę, żeby dobrze widać. Zgaszę, żeby mnie było słychać tę bestię. Fotel oczywiście pneumatyczny, wszystkie bajery ma. Arion sześćset pięćdziesiąt, kabina miękka. Opony bardzo ładne, pięćset czterdzieści sześć, pięćset dwadzieścia osiem z przodu. Mamy tam osiemdziesiąt procent. Jest przedni tuz. Jest miękka oś. Śruba rzymska z przodu. Co tu mamy jeszcze? No jak to Arion. Wszystkie takie sa-, podobne wyposażenie mają. Podobne oczywiście, nie takie same. sześćset pięćdziesiąt sześć, pięć razy trzydzieści osiem z tyłu. I z tyłu, no ciut gorsze są, ale też nie są. siedemdziesiąt procent też mają te opony. No i tutaj mamy, bo zobaczcie, mamy pneumatykę, dwa obwody. E, mamy śrubę rzymską, zaczep automat na szynie, zaczep, e, dolny, trzy pary wyjść. Miękka kabina, już mówiłem. E H R na błotnikach. Ładny ciągnik. Nic mu tu nie brakuje. Zapraszam na plac. Arionów mamy kilka, także jest czym wybierać. sześćset pięćdziesiąt mam teraz trzy chyba, a jeszcze dojedzie. sześćset dwadzieścia dwie, także na pewno pięć albo sześć jest do wyboru w tej chwili. Pozdrawiam, zapraszam do zakupów. Do usłyszenia.